Cześć, witajcie widzowie, ja jestem Bartosz i dzisiaj nagram dla was vloga na ściance wspinaczkowej. Może mnie nie słychać trochę, bo jestem, jest tutaj głośno. Mogę wam teraz pokazać. Zobaczcie. Tam się jakiś pan wspina. Tam jest taki. Tam jest komin. O tam. To jest komin. Tak się nazywa to. Ja się będę wspinać i postaram się dla was nagrać coś z tego. Widzimy się za chwilę.
Ja już wszedłem dwa razy. Mama mnie asukero, asu. Wiecie, o co chodzi. I wiecie, co tutaj znalazłem? Mogę wam pokazać. To, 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 to. Klocki Lego tu są. Więc jest ekstra fajnie. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, bo jeżeli zostawicie jeszcze parę, to będzie kolejny odcinek. Zostawcie tutaj piętnaście łapek w górę, to będzie kolejny odcinek i lecimy już po dwadzieścia subskrypcji. Moja mama jest gdzieś tutaj. O, pokażę wam siostrę. Ola, przywitaj się z widzami.
W ogóle dzisiaj Waldek się mój będzie spinał. I to super.
Widzicie. Ola jest. Ola to kreatywna kobieta. Dobra, ja teraz będę się wspinał na tą ścianę albo do komina. Widzowie, my już jesteśmy poza ym, miejscem asekuracyjnym. Teraz jesteśmy na takim wolnym polu, że tak powiem. Y, ja już się powspinałem, nagrałem to, co chciałem. Teraz moja mama mnie nagra, jak wchodzę po takiej wolnej ściance. Zostawcie łapeczkę i subskrypcję.
Bez zasad.
Ja idę oddać telefon mamie, żeby to mi nagrała, jak chce. Więc mamuś, ja ci to oddaję. Kamera jest twoja. Proszę.
Mamuś, a na... Widziało mnie? Nie.
Cześć, Dorota.
Mama, idę do siebie. Mama. Tak. Mama, to tak. O, i to koniec.
Widzowie, udało mi się wejść prawie do końca, ale i tak moim zdaniem szedłem wyżej niż ostatnio, bo doszedłem do samego końca prawie, więc ja jestem zadowolony. Zostawcie łapeczkę i subskrypcję i widzimy się za weekend.
A co pokazałeś mnie?
Wrzucę kolejny odcinek z budowania Lego, więc widzowie, ja się z wami żegnam i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa.